Trenerze, przed chwilą zakończyliście ostatni sprawdzian przed finałem Mistrzostw Polski. Jak ocenia pan dyspozycję swoich podopiecznych?
Myślę, że całkiem nieźle, można być z tego być, można być z tego zadowolonym. Wczoraj spokojnie graliśmy na luzie. Zakończyło się remisem, nietypowym wynikiem w siatkówce. dwa dwa, także wszyscy byli zadowoleni z tego wyniku, a z dyspozycji zawodników, no, mówię, jestem zadowolony. Trochę mnie niepokoją to, że mamy dwóch zawodników w tej chwili chorych z jakąś grypą żołądkową, ale myślę, że do, do środy dojdą do siebie, bo są to twardzi chłopcy, którzy będą chcieli na pewno wystąpić w tych meczach i, i będą do tego gotowi.
Jakie są mocne strony naszego zespołu?
No przede wszystkim, tak jak i koledzy trenerzy tutaj mówili po dzisiejszym sparingu, że widać to, że chłopaki grali w drugiej lidze i pomimo, że warunkami fizycznymi może nie, ich nie przerastamy, ale tym cwaniactwem takim ograniem ligowym potrafimy coś tam zrobić i ugrać. Myślę, że to, to będzie jedną z atutów. No poza tym to, że gramy, gramy u siebie, mam nadzieję, że mam kibiców za sobą i, i tutaj będzie to nas siódmy czy ósmy zawodnik.
Gramy Właśnie gracie mecz u siebie. Liczycie chyba bardzo na pomoc kibiców. Kiedy i gdzie pierwszy mecz?
Jak najbardziej. Na kibiców przez całą ligę liczyliśmy i mieliśmy ich po swojej stronie i tak samo na tych mistrzostwach. Zapraszam wszystkich serdecznie. Wszystkie nasze mecze odbywają się o godzinie szesnastej. Pierwszy mecz w środę tu na hali Mosiru. Serdecznie zapraszam.
Jeszcze pytam. Trenerze, jaki cel stawia pan sobie i zawodnikom?
Myślę, że na dzień dzisiejszy yy, powiedzenie czy stwierdzenie, że chcemy awansować do czwórki, yy, myślę, to jest na dzień dzisiejszy takie zadanie, a yy, przeciwnicy naprawdę są, są godni, bo uznane firmy tutaj występują i, i, i naprawdę nie będzie tutaj nikomu łatwo.
Którą z drużyn uważa pan za najgroźniejszego rywala?
Znaczy myślę, że no w grupie mamy dwóch, dwóch bardzo dobrych przeciwników, bo Skra Bełchatów yy, i, i Derispol Częstochowa to drużyny, które co roku występują w finałach, czy to kadetów, czy juniorów, i na pewno są to dwa bardzo dobre zespoły i wypadałoby, jeżeli chcemy awansować, no niestety musimy się zmierzyć i, i jeden z tych zespołów wygrać. No czekają nas też kolejne, praktycznie chyba nie wiem, to można nazwać derbami świętokrzysko-radowskimi, bo pierwszy mecz z Fartem Kielce, niedawno zakończyliśmy rywalizację w seniorach, rozpoczynamy rywalizację w juniorach od meczu z, z Fartem Kielce. No. No, no, no myślimy tak, żeby tutaj dwa mecze powinny wystarczyć do, do wejścia do czwórki i do tego się przymierzamy.
Tu chyba nie ma słabych zespołów w tej klasie.
Nie, no to ja mówię, nie ma słabych zespołów. W drugiej grupie dla mnie takim czarnym koniem jest Trefl Gdańsk, który tutaj w tych sparingach pokazał się z bardzo dobrej strony. Myślę, że Zielona Góra, która sprawiła już niespodziankę, eliminując Metro Warszawskie, też może tutaj troszeczkę namieszać.
Trzy, cztery.